Coraz częściej nadziewają się na kontrataki gracze Piasta. Odkryli się już całkowicie i są teraz, e, są teraz cały czas dotkliwie atakowani. Wolski gol! Patryk Wolski, ale wejście, co za debiut młodego piłkarza Lecha Poznań, osiemdziesiąta siódma minuta, Lech Piast cztery do zera. No i przypominają się te piękne letnie dni i ten mecz z Ruchem Chorzów też wtedy było cztery zero.
Oj, nieprawdopodobne. Komentatorzy w zachodnich stacjach mówią unbelievable, no nieprawdopodobna sytuacja. Wejście Wolskiego był moment, że, że go zganią partnerzy, bo powinien zagrywać wcześniej. Ja też tak myślałem, ale on jednak ciągnął tą piłkę, zastawiał świetnie tutaj. Widzimy, i, i Łotysz próbował mu ją, mu ją zabrać. Brawa, wielkie brawa, przytrzymał ciśnienie, nie dał sobie zabrać piłki, ale efekt najważniejszy jest taki, że potrafił świetnie strzelić tutaj przy słupku, tak jak Trela wcześniej idealnie obronił strzał Ślusarskiego, tutaj no, nie miał za dużych szans, dobrze uderzona piłka przez Wolskiego, także no ta lokomotywa cały czas pełną parą zmierza do końca meczu. Ale czy to, czy to już jest koniec?
Podgórski z dystansu. A tak, Patryk Wolski to, to nie jest debiut w Ekstraklasie, on zagrał już w zeszłym sezonie, kilka razy pojawiał się na boisku, trzy razy dokładnie, ale w tym sezonie po raz pierwszy wszedł i od razu w pierwszym meczu, w pierwszym wejściu, w pierwszych minutach na, na boisku strzela gola.
Tak czy inaczej debiut, ale w tym sezonie.
Debiut w tym sezonie, tak.